Hejka widzowie, właśnie się zacząłem rozglądać po tej tutaj pięknej naszej mapie Kubowic, bo byłem już w wszystkich domkach Kubowiczanów i chodziłem też po Kubowicach i w domkach Kubowiczanów i tak czy jak w ogóle po całych Kubowicach zacząłem ostatnio, że znalazłem coraz więcej tajnych baz w kogoś domku, czyli że ktoś sobie zrobił na przykład tajną bazę w domu Nikoli. Tak, w domu Nikoli jest jakaś tajna baza z tego co widziałem i na przykład ktoś sobie właśnie zrobił tajną bazę w domu. W innych domkach jest, albo czasami pod ziemią znalazłem, ale byłem wszędzie, tylko że widzowie, nie byłem tylko w jednym miejscu, czyli w domu Dawida. A co jakbyśmy tak znaleźli coś w domu Dawida? Ja się zaczynam coraz bardziej bać, bo cały czas ktoś sobie robi jakieś tajne bazy w domkach Kubowiczanów, ale dobra, nie wiem. Mam pytanie w ogóle, co robi w koszu na śmieci Kubowicki miecz? Tak, ja już tak sobie myślałem, że to Kubowicki miecz, <laughs> bo tak sobie poznałem po enchancie. Kto mógł wyrzucić do kosza Kubowicki miecz? No nie wiem. <laughs> Ja bym nigdy w życiu go nie wyrzucił do kosza. Ktoś wyrzucił Kubowicki miecz do kosza. A fajnie, chociaż przynajmniej się nie spalił w tym koszu, ale dobra. Chodźmy do domu Dawida, bo tak jak mówiłem, nie byłem widzowie tylko w domu Dawida i może tutaj znajdziemy gdzieś jakąś tajną bazę. <clears throat> No tego akurat widzowie nie wiem, ale dobra, wyjdźmy sobie tutaj w kopalni i w kopalni nie ma żadnej tajnej bazy. Zaraz, zaraz, a co trawa? Nie, nie, tutaj nic nie ma, nie wiem, wyrzucę ją, ale tu nic nie ma z tego co widzę. W kwiatku, może tam pod spodem? Nie. Ej, jakby ktoś sobie zrobił tak pod kwiatkiem tam pod spodem, to dobre by było, ale dobra. Może by <laughs> nawet, może ja sobie w sobie kiedyś zrobię tam tajną bazę, albo tutaj, ale dobra, chodźmy tutaj dalej przeszukiwać. Góra domu Dawida, tutaj nic nie ma. Dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Ja mam nadzieję, że nie znajdę żadnej tajnej bazy w domu Dawida, bo już za dużo tych tajnych baz znalazłem. Naprawdę widzowie, pełno ich jest, ale dobra, chodźmy, tu sobie zeskoczyłem i nie, tutaj najwidoczniej mnie nie ma. Zaraz, zaraz. Może na polu, tutaj. A nie, dobra, tutaj jest zejście do kopalni na dół. A w ogóle sobie teksturpaki wgrałem takie, że mam takie drzewa na przykład. No bo pewnie sobie myślicie, Kuba, coś ty już dodał mody? <laughs> Nie, jeszcze nie dodałem modów, ale za niedługo będą. Nie wiem kiedy, ale mogę wam jedynie obiecywać, że będą kiedyś, ale dobra. Chodźmy dalej szukać, bo... O kurde, ostatnie mi zostało jedyne. Nie, nie ma. Ale zostało mi jeszcze jedno teraz, naprawdę ostatnie. Obrazy.
Błagam, ja nie chcę znaleźć żadnej tajnej bazy. Proszę, żeby tu nie było żadnej tajnej bazy. Wiedziałem, że coś pewnie będzie w obrazach. Tak sobie myślałem. Co tu pisze? Nie, dobra. Zaraz, widzowie, wam to przeczytam. Ja już sobie to tu wszystko zauważyłem. Muszę sobie zrobić tu screena tego w ogóle. Dobra, zrzut ekranu zapisano. I co tu pisze w ogóle? Kogo to jest tajna baza? Nie wiem, tutaj nawet piszę już. Moje imię to Pan P. Jaki Pan P? Nie wiem, o jakiego pana P chodzi, ale Pan P? Pan P to jest jedyne, kojarzy mi się z postacią z Brawl Starsa, widzowie, ale nic innego mi się to nie kojarzy. Co jeżeli to jest Pan Pro? Oglądacie na pewno odcinki, bo na pewno niektórzy oglądają i tam był jakiś Pan Pro z tego, co widziałem. Jakiś Pan Pro. Co jeżeli Pan Pro jest teraz też na Kubowicach? Dobrze, że ktoś wyrzucił ten kubowicki miecz do kosza, przynajmniej będę mieć czy się bronić, ale dobra, czytam. Pierwsze. Zniszczyć Kuby dom. Co? Kto by chciał mój dom zniszczyć? Nie wiem. Drugie. Zmienić park Kubowic w pajęczynę. Aha, no tak, bo Antek zbudował taki ładny park, ale nie, ja nie chcę, aby ktokolwiek. Trzecie, zmienić Kubowice w diamenty. Nie, to mi się w ogóle nie podoba, choć lubię kolor niebieski. I lubię też trochę diamenty. Czwarte, przejąć Kubowice. Ktoś chce przejąć Kubowice. I piąte, zamknąć Kubę, ale w czym nie zamknąć niby? Nie wiem naprawdę, o co chodzi, ale dobra, nie wiem, chodźmy. Ja stąd wychodzę i tu nie chcę widzieć. Pierwszy etap pokazywało, że zniszczyć... O, pierwszy etap, zniszczyć dom Kuby. Co jeżeli, widzowie, nie ma teraz mojego domu? Nie wiem. Dobra, ja jak najszybciej muszę iść do swojego domu. Dobra. Ja najlepiej idę sprawdzić, czy ten mój dom jest, czy ten etap pierwszy już się rozpoczął, ale nie wiem, to na pewno samemu się nie mogło zrobić. Pewnie to ten pro był na serwerze przez chwilę, a ja nie zauważyłem. Nie, nikogo nie ma na serwerze, o co chodzi? To ja już nie wiem naprawdę, o co chodzi, ale... Dobra, ja idę do góry na chwilę, widzowie, do Dawida i wezmę kubowickie itemy na obronę. Dobra, idę szybko. Dobra, widzowie, mam już te itemy, wziąłem już, mam nawet kubowicki kilof, tu widzicie. Wziąłem sobie od Dawida tutaj itemy, no i tak, mam kubowicki miecz, kubowicki łuk, kubowicki trójząb, wszystko mam, kubowicki nawet, kubowickie zaklęte złote jabłko, dobra, zjem sobie, aby był bezpieczny, ale dobra, wychodzę.
Widzowie, sorry, że się tak zaciąłem, ale już to zauważyłem tak pod kątem. W to nie mogę wierzyć. Ja nie wierzę w to. Nie wierzyłem w ogóle w to, że to jest pan Pro. Chwilę, widzowie, myślałem, że to jest pan Pro. Zobaczcie, co tu się stało. W ogóle helikopter jakoś tam, nie wiem, stoi w miejscu u góry, ale auta się zapadły. Wszystko się zapadły. W ogóle nigdy nie widziałem, jak wygląda mój dom pod spodem, ale teraz z czego ja się w ogóle śmieję, widzowie? O, spadł helikopter nagle. No co? No żarty sobie robią po prostu. Nie wytrzymam z tym panem Pro. Zobaczcie, co on mi zrobił. Mój cały dom tu jest no kompletnie zniszczony. Zobaczcie, nawet tutaj sobie jakieś te respy jeszcze nie pamiętam. A tu ja już wiem, co tu jest. Tu całe szczęście, że mam nadzieję, że go tu nie było, bo widzowie, ja tu miałem swój magazyn, gdzie chowałem wszystkie kubowickie itemy i wszystkie najpotrzebniejsze. O nie, był tu. O, ma kubowickie itemy. Czyli te przedmioty nawet nam się do niczego, widzowie, nie przydadzą. Do niczego po prostu. Kompletnie, bo on ma szansę nawet nas pokonać. No nie wiem, widzowie. Widzicie, jak to brzydko teraz wygląda bez mojego domu? Kubowice zawsze były takie ładne, a teraz strasznie brzydko to wygląda bez mojego domu. Że uda nam się go jakoś przywrócić, ale to pewnie dopiero się przywróci, jakbyśmy pokonali tego pana Pro, albo w ogóle się nie przywróci. Mam nadzieję, że się przywróci. Jeżeli się nie przywróci, no to niestety będziemy musieć budować od nowa mój cały dom. Na razie, widzowie, no nie wiem, gdzie będę mieszkać, skoro pan Pro zniszczył mój cały dom. Cały dom. Jeszcze tu drogę w ogóle on całą zniszczył. Będzie trzeba tu już całą górkę jakoś odbudować. No nie wiem, ale dobra, chodźmy dalej, bo dalej następny etap pokazywało, już <laughs> zapomniałem, sorry widzowie, ale musimy tam iść zobaczyć, co było następne. A czemu? Właśnie, dla mnie jest to trochę, widzowie, podejrzane, dlaczego akurat to było w domu Dawida. Co jeżeli Dawid jest panem Pro? No nie. Niemożliwe, w to akurat nie wierzę. Ale nie wiem, czemu jakiś pan Pro do nas na Kubowice przyszedł. Już myślałem, że nigdy w życiu nie będzie złych postaci i wreszcie uda mi się szybciej dokończyć Kubowice na modach. A teraz musimy pokonywać jakieś, widzowie, głupie, złe postacie, więc dobra, o nie, coś mi się zlagowało. Dobra, chodźmy szybko, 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 szybko wchodzimy, dobra. Wchodzimy dalej do tego obrazu i tak, tu moje imię to pan P, tak wiem, że pan Pro, możemy mu nawet już tu napisać.
na dole Pro, bo już wiemy przecież, kim jest. Zniszczyć dom Kuby, to już zrobił. Drugie, zmienić park Kubowic w pajęczyny. Trzecie, zmienić Kubowice w diamenty. No to już będę sobie pamiętał. Zmienić park Kubowic w pajęczyny. Czyli, że on ma zamiar zmienić całe po prostu ten pan Pro. No, nie Kubowice, tylko park Kubowic. Ja wam w ogóle <clears throat> pokażę ten park Kubowic. Jest naprawdę ładny i ja nie chciałbym, abyśmy go całkowicie jakoś stracili, ale dobra, biegnij szybko do tego parku Kubowic, bo może nam się jeszcze uda tu zatrzymać. Może on jeszcze nam nie zmieni tego. Proszę, żeby on nam nie zmienił. Proszę, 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 nie ma go nawet na serwerze. Błagam, żeby on to nie zmienił. O dobra, i tu jest, widzowie, już park. Tylko jest, no trochę jeszcze się nie wygenerowało. Dobra, widzowie, już się chyba wygenerowało. Tak, wygenerowało się. No i dobra, teraz wystarczy nam tylko wejść do tego parku. Szybciej się otwierajcie wszystkie klapy, ja w ogóle je szybko otworzę, bo nie wiem, ja jak trzymam, widzowie, sorry, chyba ja, widzowie, serio nie mogę trzymać tego kubowickiego miecza w ręce, bo wtedy mam większe lagi, sorry, więc go nie będę trzymał, ale dobra, tu mamy wszystkie jedzenie, pokarmy w ogóle. Dobra, wszystko mamy git, ale zgłoś błędy, właśnie, błędy, a może to jest jakiś jeden wielki błąd, nie wiem, to sprawdzę całkowicie po odcinku, ale już nie wiem, może to jakiś błąd jest, cały błąd Minecrafta, że Pro jakiś dołączył, nie wiem. To są prezenty dla Kubowiczanów, jeszcze nic tu nie ma. <laughs> Święty Mikołaj będzie musiał przyjść i nam tutaj zapakować do tego, bo właśnie położyliśmy wszyscy tutaj sobie prezenty, aby nam coś dał Święty Mikołaj, ale dobra, chodźmy. Jakby co, widzowie, nie patrzcie na dom Ptysia, to Ptyś ma remont, bo nie miał nawet toalety, no miał toaletę, ale miał tylko wannę jedyne, więc chyba będzie miał pod ziemią toaletę z tego, co był chciał zrobić, ale dobra, widzowie, musimy iść dalej, bo jest możliwość, że on, widzowie, ten pan Pro, że on nie tylko chce te rzeczy zrobić, może on coś jeszcze chce gorszego zrobić, mam nadzieję, że nie. Jeżeli on wszystkiego tam... O, a co jeżeli, widzowie, on tam wszystkiego nie wypisał i chce zrobić jeszcze coś gorszego z Kubowicami? Tego już nie wiem, ale mam nadzieję, że nic nie chce zrobić. No dobra, więc widzowie, ja idę najlepiej po Antka, bo nie wiem, czy jest Antek w ogóle na serwerze, ale idę po niego, bo <clears throat> idę sprawdzić, czy jest. Bo no tragedia, widzowie, ja samemu nie dam rady pokonać tego pana Pro, już nie wiem. Antek, halo, jesteś tu?
O kurde, chyba widzowie nie ma Antka w domu z tego co widzę, ale nie wiem, dobra, chodźmy na razie szukajmy, o nie. Pan Pro, widzowie, nas oszukał. On nas całkowicie oszukał. Wiecie dlaczego? On powiedział, że zamienił w pajączyny, ale zamienił w diament. Widzicie? Mamy teraz diamentowy park. <laughs> Oprócz tego tutaj, ale mamy cały diamentowy park. Widzicie to? Mi się to nie podoba. Mi się to nie podoba. No może te ogrodzenia nawet git jest, ale nie podoba mi się to, jak Dubek by to zobaczył, to Dubek by chyba już dawno chciał odejść z Kubowic. Bo on nienawidzi diamentów, on tylko dirta lubi, ale dobra. Nie wiem, widzowie, co mam na ten temat powiedzieć. Zamienił nam już Pro cały park. To następna ewolucja to wiem jedyne, że będzie zamiana całych Kubowic w diamentowe. Mam nadzieję, że tak naprawdę on nie zmieni, ale wydaje mi się, że chyba zmieni, skoro to pan Pro. Co się stało? Przed chwilą byłem przecież koło parku zamienionego w diament. Zaraz, zaraz, ale co się stało? Czemu ja w ogóle leżę na ziemi? Gdzie ja jestem? Chcę wstać. Co to? Czemu wszystko... <gasps> O nie. Mam pytanie, widzowie. Czy to już jest koniec Kubowic? Zobaczcie, całe Kubowice zostały zamienione w... No chyba diamentowice. Wszystko jest diamentowe, nawet wóz. Ten wóz w ogóle nie wygląda już jak wóz. Jest tylko jakiś diamentowy. Tu jest jakiś zwykły, ale jest tylko jakiś diamentowy. Nie wiem, widzowie, czy ja mam uciekać już z tych Kubowic. Zobaczcie, co się z nimi stało. Nagle zostały zamienione, nie ma Pro na serwerze. On musi się jakoś robić tak, on w ogóle nie był. Nawet tam w ogóle mamy taką tabelkę i on chyba ma coś takiego zrobionego. Nie wiem, jak on to zrobił, że nawet jeżeli on jest na serwerze, to nie pokazuje mi się na czacie, czy dołącza do gry, czy opuszcza grę, tylko... I w ogóle mi się nawet tam po prawej nie pokazuje. Nie wiem, co on mi zrobił z konsolą serwera. W ogóle, patrzcie, bo tu kiedyś pamiętam, że były jakieś niewidzialne bloki. I teraz je widać, wszystko, widzowie, jest diamentowe. Dom Marcina jest diamentowy. Wszystko jest diamentowe. Ja, Boże, jaki paskudny dom Amelki. Nie mogę patrzeć na widzowie na ten dom. Co się dzieje? No dobra, ale może nawet trochę git, ale nie fajnie, w ogóle nie fajnie.
Ja nie wiem, co mam zrobić. Tam nawet nie ma w ogóle mojej główki. Tam jest chyba jakaś głowa jakiegoś diamenta, nie wiem, o co chodzi. Wszystkie skiny są całe diamentowe, tak jak to były. Znaczy, skiny nie były diamentowe, może co ja gadam. Ale zobaczcie, drzewa diamentowe. No drzewa diamentowe, no nawet trochę git, ale jak na naszą wioskę to nieładnie. Patrzcie, tam jest mój kuzyn, tam jest Amelka jakaś, no nie wiem, diamentowa. Od kiedy Kubowicza nie są diamentowi, to już nie wiem. No dobra, widzowie, chodźmy dalej najlepiej. <laughs> Ja się już boję, co tu się stało. Nie chcę nawet widzieć, ale dobra, rzucę sobie trójzębem. Chociaż, ale dobra. A tu jest w ogóle jakiś nick, co? Parkour. Jaki parkour? O co chodzi? Jakiś parkour tu jest, nie wiem, o co chodzi. To tryb spadł z nieba? No nie wierzę. Tryb parkour. No nie wiem, widzowie, naprawdę nie wiem. O, teraz mi się przypomniało. Bo patrzcie. O nie, moje auto, widzowie, te jedne było niebieskie. Naprawdę, obiecuję wam, było niebieskie, tylko pomalowane niebieskie, teraz z tego co widzę, bo ja wiem, po czym można po dotyku rozpoznać i ja tu, widzowie, muszę dotknąć, tylko muszę dotknąć tego, czy to nie jest diament. O, to jest, widzowie, diament. To jest diament, po prostu prawie zamienił coś w diament, a te kolorowe auto świecące to nie są czasami diamenciki świecące, dotknę też. Widzowie, muszę dotknąć, bo ja umiem rozpoznawać, siedzenie też dotknę. No i to jest, widzowie, diament. Wszystko zamienił w diamenty. Chodź na przykład auta, to auto na przykład nie wygląda na diamentowe, ale wszystko zamienił w diamentowe, wszystkiuteńko. Nawet tak naprawdę te posągi pewnie są diamentowe, tylko pomalowane. Dotknę, już dotknę tego G-Playa. G-Play, pokaż mi tu lepiej. Jesteś diamentowy? Nie wiem, <laughs> tego akurat nie wiem. Muszę tu dotknąć. I dobra, widzowie, G-Play nie jest na szczęście diamentowy, ale czemu w niego O. Nie wiem naprawdę, kto to zrobił, ale dzięki, bo zobaczcie, widzowie. Tylko dotknąłem G-Playa i on niestety też jest diamentowy teraz. To jest tylko taki posąg, ale widzowie, wszystko jest tu diamentowe. Mapa, a mapa jest diamentowa, też jest diamentowa, ale widzowie, bo ja się teraz dopiero skapnąłem, widzowie, że dostałem Creative'a. W ogóle nie wiem, czemu mam tu jakąś siekierę, nie wiem, usunę sobie ją, ale patrzcie. Tu mam jakieś itemy. I normalnie na X1 mogę sobie dać taki Ile tu itemów, a tu jest kompas nawet do Kubowic, kompas do Kubowic. I gdzie tu się idzie do Kubowic? Aha, tutaj pewnie gdzieś, nie? Czekajcie. Aha, ja już wiem pewnie, to gdzieś tutaj się chyba stawało. Teraz jestem równo nad tym czymś, tylko że ja się, widzowie, zastanawiam, jak ja dostałem Game Mode Creative'a, czyli my normalnie chyba teraz możemy latać, tak? Mogę sobie latać normalnie, oszukiwać. No fajnie, mogę sobie latać. No fajnie, że chociaż mogę latać, ale ja nie wiedziałem, kto widzowie by mógł zrobić w ogóle, że jak klikniecie w NPC-ta, czy to jest normalne, że dostajecie Game Mode Creative'a? Nie wiem, czy wam to też zadziała. Jeżeli wam to nie zadziała, to jest jakieś, no magia po prostu. Nie wiem, spróbujcie też, wejdźcie na mój serwer kubowice.pl. Tu na przykład, o, kawałek drzewa. No chociaż kawałek drzewa, dziękuję, nie jest diamentowe, ale inaczej całe Kubowice są diamentowe. I ja w ogóle muszę zobaczyć, jaki był tutaj etap następny. Tu nawet Dawid nie ma teraz drzwi, ja już nie wiem, nie wiem. Chyba nie zobaczymy, jaki jest etap, bo są zamknięte, ale co tam było? O kurde, już wiem, co tam było, widzowie. Przejąć Kubowice, czyli na następny raz będzie on chciał przejąć Kubowice. Pro będzie chciał przejąć Kubowice. No niezbyt mi się to podoba. Przejąć Kubowice, no nie fajnie, w ogóle nie fajnie. O, wziąłem helikopter, jak to on tu był na ziemi, nie wiem, o co chodzi, coś się zbagowało, ale nie wiem, widzowie, ja chyba najlepiej odlecę z tych Kubowic trochę daleko, włącza mi się helikopter, no i lecimy, lecimy, po prostu lecimy, choć mi laguje czy nie. Nie obchodzi mnie, czy mi laguje, lecę po prostu byle gdzie. O, na przykład poza bramą Kubowic, tego co widziałem, jak się jeszcze nie załadowało, tam jest jakaś trawa. Dobra, ja lecę na tą trawę, widzowie, lecę poza Kubowice, lecę po prostu poza Kubowice. Ja tu zrobię jakieś wejście w ogóle, aby miał do Kubowic. No i proszę bardzo, wylądowałem. Teraz ten helikopter sobie tutaj postawię, ale nie wiem, nie podoba mi się to i mam nadzieję, że nie uda się przejąć Kubowice i mam nadzieję, że po prostu wszystko, widzowie, nam się uda zrobić. Zrobię, widzowie, wszystko, aby Pro nie przejął Kubowic, bo widzicie, jakie one są, a jeszcze najgorsze by było, jakby były teraz Kubowice na modach. Jakby były teraz, to już całe Kubowice, nawet krzesła by były. Wszystko by było po prostu diamentowe. Nie wiem, ja nie mogę patrzeć na te diamenty, nawet mój helikopter jest diamentowy. Będę musieć chyba pourywać bloki i pozmieniać, ale nie wiem, widzowie. Po prostu mam nadzieję, że uda nam się te całe Kubowice odmienić, przywrócić mój dom i mam nadzieję, że jakoś uda się pokonać pana Pro. Mam nadzieję.
Jak sami widzowie widzicie, ja jedyne mogę się cieszyć tylko z tego powodu, że mam kreatywa, ale jedyne zostało mi tylko płakać i mieszkać w takim czymś jak teraz, bo jak wejdziemy sobie tutaj do Kubowic, na przykład zróbmy sobie takie tutaj przejście, to widzicie, Kubowice są całe diamentowe, ale nie wiem, co zostało mi robić, <laughs> chyba jedyne takie, jak mówiłem, płakać i siedzieć, ale zaraz, zaraz, co tu jest? Wcześniej tego nie było, nie wiem, jakiś diamentowy portal, ale co to jest, bo tu pisze portal do prawdziwego życia. Jak to do prawdziwego życia? Czyli, że co, jak wyjdziemy do niego, to nas steleportuje do prawdziwego życia? No dobra, nie wiem. Jeżeli ma to uratować Kubowice, no to wydaje mi się, widzowie, że warto, więc dobra. Wlatuję do tego portalu na 3, 2, 1. Dobra, lecimy! Widzowie, co się stało? Czemu ja jestem w prawdziwym życiu? Ten portal serio zadziałał. Hejka, ja tu jestem, bo właśnie przed chwilą z tego, co widziałem, byłem w Minecrafcie, bo przed chwilą byłem w Minecrafcie i siedziałem sobie tam u góry na fotelu. Tam u góry, tam jeszcze bardziej po prawej, a nagle mnie przeniosło do, tutaj na pole. W ogóle patrzcie, co chyba ten pan Pro zrobił. Przed chwilą, jak jeszcze tam byłem, to chwilę jak wyjdziałem i wskoczyłem do tego portalu, to widziałem, że na polu, widzowie, było tak ładnie, takie ładne słoneczko było, a teraz nagle jest taka brzydka pogoda. Po prostu, nie wiem, tak na stryknięcie palca, widzowie. Nie wiem, co ten pan Pro zrobił, ale właśnie, widzowie, bo naszym zadaniem, nie wiem co jest, ale naszym zadaniem chyba jest coś znaleźć, bo... A coś... O, bo jak oglądałem Wojana, to tam też był pan Pro i on miał jakiś diament. A co jeżeli jakiś diamencik mały albo duży jest tutaj u nas gdzieś w prawdziwym życiu? Na przykład na tym krzaczku, nie, na tym krzaczku akurat nie ma, ale może my podwórko musimy przeszukać. Może panu Pro niechcący jak był tutaj u mnie, bo nie wiem czy on był, ale wydaje mi się, że był. Może on tu niechcący mu wyleciał ten diament i może jak zniszczymy ten jakiś diamencik, może to będzie diamencik albo jakaś obrączka, nie wiem co, to może wtedy dopiero Kubowice się odmienią. No co ja, widzowie, zrobiłem? Co ja zrobiłem? <laughs> Widzowie, ja nawet nie pomyślałem, aby no wiecie, aby pójść do prawdziwego życia i poszukać, że może gdzieś tu na polu jest. Dobra, nie wiem, zaczynamy szukać. Co ja zrobiłem? <laughs> Jestem głupi, nie pomyślałem o tym, że może gdzieś tu być diamencik. Wszystko zrobię teraz dla Kubowic, więc dobra, tutaj nic nie ma z tego, co widzowie widzę na razie.
Tutaj nic nie ma, a może pod kamykiem? Nie, pod kamykiem nie ma. A może pod tym? Nie wiem, nie, nie ma. Dobra, a za tym Mikołajem? Nie. Nie ma, a może tutaj, w tym czymś będzie coś? Nie ma. No to nie wiem. Może tutaj, tutaj, czasami tutaj jest? Nie, tutaj nie. Tutaj czasami sobie mam takie małe, drobne rzeczy, jak znajdę jakiegoś listka fajnego, bo ja lubię liście. Albo jakieś rzeczy sobie tam chowam. Ale na przykład jakieś, nie wiem, jakieś różne rzeczy sobie tam czasami chowam, ale dobra, teraz widzowie szukamy do jakiegoś diamencika. Dobra, wrócę się tu jeszcze na chwilę, bo chwilę zauważyłem. O, pies tam jest. XD pies, ale dobra, nie, ważne. Teraz nie patrzymy się na psa, tylko teraz widzowie musimy, no wiecie, bo znaleźć to. Nie wiem. Tutaj może będzie, nie, tu nic nie ma. Zaraz, zaraz, bo patrzę czas trochę na telefon i trochę mi jest rozmazane. Teraz się popatrzyłem w prawdziwym życiu. Tu coś jest. Patrzcie, ja wam to przybliżę, ale czekajcie. Patrzcie, widzicie to? Ja to normalnie wezmę. Patrzcie, ja mam to w palcu. Miałem rację. Dobrze pomyślałem w ostatnim momencie, że to faktycznie jest jakiś, widzowie, diamencik. Widzicie? To jest jakiś diamencik normalnie. I my... Dobra, mam dosyć tego pana Pro. Ja chcę, aby Kubowice wróciły. Sorry, że wam tak zasłoniłem niechcący, ale musiałem sobie przełożyć do drugiej ręki. Mam po prostu tego kompletnie dosyć. Chyba skoczę teraz tutaj i rzucę tym w ziemię. Rozwalę to. Rozwalę ten diament, bo mam już dosyć. Dobra, skaczę. Ach, co się stało? Przed chwilą byłem w prawdziwym życiu i rozbiłem ten diament. I co to, ja jestem na Kubowicach? Przed chwilą to były diamentowice. Przecież teraz jestem w Minecrafcie, nagle mnie steleportowało tutaj na siedzenie, ale jestem teraz w Minecrafcie i teraz tu są Kubowice, już nie ma diamentowic, nie ma żadnych diamentów. Chyba naprawdę to rozwalenie tego diamenta zadziałało. Nawet mój dom tutaj wrócił i bardzo fajnie. Ja się cieszę, że mój dom wrócił. Bardzo się cieszę, że Kubowice w ogóle, no wiecie, wróciły. Tylko że jest jeden problem, bo skoro rozwaliliśmy ten diament, to jest jeden problem. To ja nie wiem, czy Czy to nie zniszczyło wtedy też pana Pro? Czyli chodzi mi o to, że... A co jeżeli to tylko przez to, że zniszczyłem ten diament, to tylko Kubowice wróciły? A co jeżeli pana Pro to nie zniszczyło? I co jeżeli pan Pro jest dalej gdzieś tutaj? Tego najlepiej się nie trzymajmy. Trzymajmy się, że nie ma pana Pro. Jeżeli pan Pro tu będzie i mi się pojawi pierwszy raz, to ja nie wiem już naprawdę, co zrobimy, czy go pokonamy, czy nie. I właśnie w ogóle teraz Game Mode Creative'a. No ale dobra, trudno. Będziemy musieć, nie wiem, jakoś się postarać i jak przyjdzie w razie co do nas, to będziemy musieć go pokonać. Mam nadzieję, że w ogóle nie zobaczę nigdy w życiu pana Pro.